Cześć wszystkim. Dzisiaj jadę pociągiem Intercity Silesia. Zaczynam od wagonów do Katowic. Wagon combo. Przedział dla niepełnosprawnych. Przedział konduktorski. Przedział dla rodziny z dziećmi do lat 6. Robię w pośpiechu, bo wysiadam na Warszawie Centralnej, więc całkiem za niedługo. Dobra.
To jest tutaj na setki, no co to jest tutaj?
Wagon 355. Wagon do Ostrawy. Piękny przedział. Siemanko. Tam stoi Intercity Lubuszanin. Wagon do Gorzowa akuratnie. Ale postanowiłem się przejechać Intercity Silesia. Jeszcze nigdy nie miałem okazji jechać. A że jest pusty na razie, prawie że, to myślę, że dobrze zrobić prezentację. O. Kolejny przedział drugiej klasy. Mamy kilkanaście minut opóźnienia. Więc spokojnie mogę zrobić prezentację. Bezprzedziałowa pierwsza klasa. Ohoho. Ale miejsce przy stoliku, zobaczcie. Piękny, piękny na pierwsza klasa. Toaleta. Siemanko ponownie. Przechodzimy do wagonów czeskich. Też pierwsza klasa.
Czy w Telegramie?
Piękna pierwsza klasa. Pierwsza klasa połączona z wagonem restauracyjnym. Czeskie drachy, restaurant.
Wagon 350 z drzwiami skrzydł wyłamanymi. Oto przedział jednego z nich. Siemanko.
Dzień dobry, tu mamy 104 i 82.
A 102. Przepraszam, tylko sobie przejdę.
104 i 82, więc siadaj na 104.
Odjeżdżamy, z tego co mi wiadomo. Taka tabliczka informacyjna, Ostrawa-Svinov. Nie wiem, czy dobrze czytam. Idę do mojego wagonu, czyli wagon 349. Mam w nim miejsce. O, oto mój przedział. Ja w nim siedzę sam, więc no. Fajnie. Mój plecak widać. <laughs> Lubuszanin też już odjeżdża. Piękne przedziały czeskie, bardzo mi się podobają. Dzień dobry.
Dobry.
Kolejne przedziały drugiej klasy. Tutaj takie ładniejsze, takie drewniane bardziej. Były jakieś przymusowe zatrzymania składu. Idę do wagonu pierwszego od lokomotywy. Dzisiaj poszedłem najpierw od tyłu, ponieważ stwierdziłem, że jak mam wagon trzeci od lokomotywy, to warto skorzystać. Siemanko. Żeby sobie trochę posiedzieć. Czeskie Drachy. A na Silesii prowadzi nas Vectron 6193 574. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia, cześć. Jadę nim co prawda do Warszawy Centralnej, ale myślę, że warto.